Kickboxing. Witam również gości i sympatyków. Fajnie, że dzisiaj jesteście z nami w takim wyjątkowym dniu. No jest to doskonała okazja, aby podzielić się z Wami refleksją, jaka przyświeca nam, dotycząca czym właściwie jest patriotyzm, ponieważ uważamy, że można go obchodzić na wiele różnych sposobów. Jedni biorą udział w marszu, inni biorą udział w biegu, aby oddać hołd bohaterom. Jeszcze inni zagłębiają się w historię i oglądają telewizję, w której są prezentowane wydarzenia z 11 listopada 1918 roku, a jeszcze inni, na przykład my, wykonamy fizyczne wyzwanie polegające na zrobieniu 105 pompek. 105 pompek oczywiście symbolizujące 105. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Teraz pytanie, czym jest patriotyzm? Patriotyzm według nas, Quick Shot Kickboxing, to jest czynienie wszelkiego dobra. Może to być zwyczajne podniesienie papierka, może to być pomoc potrzebującemu, może być to budowanie więzi i może to być docenienie tego, że żyjemy w takim kraju, w którym nie ma teraz żadnej wojny i mamy na tyle silny kraj, że możemy dać schronienie innym. I ważne jest, że jak będziecie robili i robiły ćwiczenie, to ważne, żeby chwilę o tym pomyśleć, bo to właśnie wzmacnia tego ducha patriotyzmu. Już za chwilę zrobimy szybką wspólną rozgrzewkę, następnie odśpiewamy pieśń patriotyczną Szara Piechota i później wykonamy te symboliczne 105 pompek. Dlatego pozostajemy z taką refleksją w sercach, żebyśmy wzajemnie się szanowali, to po pierwsze, a po drugie to pracowali, ponieważ właśnie taką ciężką pracą, dzięki zawziętości i waleczności Polaków, znajdujemy się na mapie Europy. Także bardzo Wam jeszcze raz dziękuję, że jesteście. Zacznijmy od standardowego ukłonu w stosunku do siebie, wyrażającego właśnie szacunek. Ukłon. I poproszę Krzysztofa Radeckiego, żeby poprowadził szybką rozgrzewkę.
Bieg dookoła sali i idziemy. Lewa ręka przy gardzie, prawa okrężne krążenia do przodu, do tyłu. Zmiana ręki.
Bo mnie nie będzie na
Z wymachami niziołka.
Nie noszą lampasów, lecz szary i strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. No i finałowy moment naszego dzisiejszego uroczystego spotkania. Ustawcie się proszę na takiej linii, jak się ustawiamy na zbiórce, z tym, że prosiłbym, żeby każdy miał taką przestrzeń, aby spokojnie rozstawić ręce do pracy w podporze przodem. Dobrze, jak już zrobimy podpór przodem, to już proszę, żeby nikt nie dotykał kolanami ziemi i proszę, żeby każdy z Was przeliczył dokładnie liczbę pompek, jaką zrobił w maksymalnie poprawnym wykonaniu. Później oczywiście też róbcie dalej ugięcia ramion, ale zapamiętajcie liczbę wykonanych pompek poprawnie i celem naszego wyzwania jest, żeby za rok zrobić przynajmniej jedną pompkę więcej. No to co? Podpór przodem, już nie dotykamy kolanami ziemi i na sygnał wykonujemy ćwiczenie. Przygotować się? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, I stop! 101, 102, 103, 104, 105. Super. Okej. No nie pozostaje nic innego, jak mega wam pogratulować, że tyle pompek udało wam się z siebie wycisnąć. I pamiętajcie, te pompki to jest symbol, żebyście byli tak samo waleczni jak te osoby, które walczyły o to, że mamy miejsce na mapie Europy. I te pompki to jest taki symbol, żeby dbać o swoje zdrowie, dbać o swoje ciało, tak żeby za rok zrobić 106 pompek. Za rok będziemy powtarzać wyzwanie. Mam nadzieję, że będziecie w jeszcze lepszej formie niż jak jesteście teraz. Ustawmy się w zbiórce i po treningu zapiszę każdego imię i nazwisko i ile pompek zrobił i za rok będziemy mieli na komputerze, aby mieć punkt odniesienia. No to co? Pozycja? Ukłon? Gratulacje dla Was. Super. Jakby co, to zapraszam na ciasteczka, herbatkę i kawkę. Kto tam potrzebuje, to niech się napije.
70, taki mam.